Dzień dobry, mili Państwo. Może coś nagramy. Mm, ładny otwór, młodziutka. Zespół szkół tutaj jest technikum, zawodówka, no i młodzież tutaj urzęduje. Zakręt młodzieży, mówią na to.
No tak trochę nie za bardzo, ale dobra. Idziemy na górę Szymona. Tutaj wejście. Uff. Zawirowało. Piachem, kurzem. Gdzie ja tu przejdę? Przejdę. O Jezu, kur... Urany. Proszę Państwa. Poszukiwań trochę. Inne podejście. No Szymona. O, korzeni tu jest. Nierówno podejście. O rany. Oj. O, straszne podejście. Może. Co do dla kolegi Zaborka Rafała. To by było dobre wejście takie. Pod górkę i z górki, pod górkę i z górki. To dla zdrowia. Ja się troszkę żartuję, Rafał, ale i mówię na poważnie. Na takim czymś to byś trochę, wiesz co, pozdrawiam.
Jak zwykle. Pan Marek oblał sobie buty. No ten wiatr dzisiaj jakiś taki zwariowany dosłownie. Idziemy te, tym razem szlakiem górek. Nie schodzę nigdzie na boki, tylko idę szlakiem do następnej, mniejszej górki części Szymona. Tam jest chyba dla dzieci park i tak zwane narzędzia sportowe, wysiłkowe. Żołądek mnie coś boli. Podejrzewam, że wydawało mi się, że szynka w lodówce jest dobra, ale chyba nie. Ewentualnie żółty ser w plasterku może już jest i mnie teraz żołądek boli. Jurko. Tu ładne takie znów podejście, ale już nieduże. Ale ładnie to wygląda. Kupę lat temu, jak mój wnuczek był mały, miał tam rzędu cztery, pięć, sześć lat, tośmy tu przychodzili na sanny, na sanki i zjeżdżał. Gdzie to dalej jest tutaj wejście?
Dobra, pójdę. Zobaczymy. Tam dalej, gdzieś w oddali piaszczyste wydmy i tym podobne, ale tutaj tak nie pamiętam, co tutaj było, tak zejście jakieś śmiesz, znaczy podejrzane, nazwijmy. Tędy wieczorem pójść to strach. Tak, słychać dzieci, to już dochodzimy do parku dziecinnego. Huśtawek i tych podobnych. O, dzieciaki są. Mama siedzi na huśtawce. Coś mnie stawy biodrowe bolą. Uuu. Nie doczekam się chyba do tych, do tej operacji. Trafi mnie pewnie za trzy lata. Mam termin wy, wyznaczony na operację obydwu stawów biodrowych. Jakbym miał około pięćdziesiąt tysięcy, to bym poszedł, płacił i w ciągu tygodnia mam operację. Takie to życie w Polsce jest. Nie wiem jak dalej poza granicami, bo nie byłem.
A pięćdziesiąt tysięcy to jest, nie wiem, majątek taki, ja na oczy nie widziałem. pięćdziesiąt tysięcy to co bym zrobił? Dookoła świata pojechał, w jakimś państwie pobył. Może, nie wiem. Tak sobie powiedziałem dla żartu. Ale na pewno bym pojechał do Ameryki. Na krótko, bo na krótko. Tam rodzina, dwie ciocie. Jedno raz w życiu widziałem, jak miałem osiem dziewięć lat. Drugie już nie widziałem. Reszty rodziny też tam stamtąd. To na pewno bym po to pojechał. Na pewno bym pojechał do muzeum Johnny Casha. Mam zdjęcie z nim w osiemdziesiątym siódmym roku, jak był w Polsce. Jako jedyny Polak. Niestety. I chyba Europejczyk. Bo wiedziałbym, bo menadżer z reguły tam podają pewne te szczegóły. To na pewno tak by było. Na pewno bym do Rzymu po-, pojechał. Do grobu Ojca Świętego. O, reszty chyba nie, bo co i po co. W Afryce komary, inne insekty. Nie lubię tego, bo żar-, pożarłyby mnie, jak to się mówi. Gdzie mógłbym ewentualnie jeszcze zobaczyć kawałek świata. Chiny duże, ale nieprzyjemne. O, na Alaskę. Do Anchorage. Tylko tam powiedzmy. Znajomy tu z Piaseczna był. Był pilotem, latał właśnie do Anchorage. Anchorage, Anchorage, nie wiem jak to się tam typowo wymawia. I był kiedyś z żoną na wycieczce tam i opowiadał, że bardzo fajnie tam było. A tak, ja wiem. Na zimne lody nie, bo za zimno, nie lubię za bardzo zimne zimy. Zaraz bym zachorował pewnie. <laughs> Wrócił do Europy, umiarkowany klimat.
Cisza, puch, puchy są, nie ma nikogo. No, jednak trzeba przyznać, że rano jakoś ludzie chodzą. Do po, przed południem, a tu która trzynasta dochodzi. To nie ma nikogo. O, pewnie część osób przy garach siedzi, znając życie. O, kaczuchy tutaj widać są. Posiłki robią, że tak powiem. Staniemy, bo ptaszki ładnie śpiewały. Znów się ten wiatr zrywa. Ale on idzie od zachodu. Tak, bo i chmury też widać, że od zachodu idą na wschód mniej więcej. O! Łabędzie są po tamtej stronie, nie byłem. To z tej strony przybliżenie zrobimy. Na cypelek wyjdziemy, zobaczymy, może wyjdę, bo one szuwara gdzieś tam. Widziałem jednego łabędzia. Jest łabędź. Tam daleko w oddali.
A drugiego, drugiego nie ma. Tam w oddali złapać. I spróbujemy przybliżyć. Nie udaje się. Jest. Proszę Państwa, udało mi się przybliżyć, ale drugiego nie ma. Co się dzieje? Czyżby na jajkach siedziała pani, a pan wypłynął z pożywieniem, co jest prawdopodobne. A. Schodzimy. Schodzimy dalej. Ale rozmawiają ptaki. Wiatr zachodni. Nie jest zimny. Jest ciepły, bym powiedział, ale wiatr jednak mocny. No to jest, że tak gada. O, tam samolot daleko w oddali. Na Okęcie leci lub do Modlina. Ale raczej powinien tu chociaż, chociaż ja wiem. A chyba na Modlin idzie. Bo na Okęcie to już by schodził w dół. A tu jest za wysoko. <laughs> Co to jest? To nawet żaba nie jest. A może? Ach, to takie małe ptaszki. Podobne do, do wróbla. Gdzieś trochę dźwięku będzie do słuchania. Ale gaworzą te ptaki do tej spory kawał odszedłem, a ich słychać. O, co tu się stało? Tak, jakaś cisza jest.
Może z tym wiatrem tak powiem. Wodospad Niagara w Piasecznie. No to tak jakby, jakby troszkę opuszczone było. Nie wiem, wydaje mi się tylko tyle. Strasznie tutaj wieje. Zobaczymy tutaj. O, kaczuchy. Nie. I ten łabędź jedyny. Czyli on. Jednak. Dobra. Koniec, miły państw, mili Państwo. A młodzież się zaraz się będzie denerwować, że ich filmuję. I wyłączymy. Wyłączymy. Życzę Wam wszystkim, jak dojedzie, miłego popołudnia, miłego wieczoru. Do zobaczenia w następnym odcinku.